Magazyn lokalny.
Sebastian Stelmach, zapraszam. Miliczanie będą mówić o godności. Barwny przemarsz ulicami miasta, happening z udziałem osób niepełnosprawnych oraz koncert grupy Raz, Dwa, Trzy. To plany na poniedziałkowe obchody Światowego Dnia Godności Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną. O szczegółach opowiedzieli nam organizatorzy wydarzenia Alicja Szatkowska, prezes Milickiego Stowarzyszenia Przyjaciół Dzieci i Osób Niepełnosprawnych oraz koordynator wydarzeń Przemysław Walniczek. Zbliżamy się do Światowego Dnia Godności Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną, to zacznijmy dość ogólnie. Kim są osoby właśnie z takim typem niepełnosprawności?
Alicja Szatkowska, prezes Milickiego Stowarzyszenia Przyjaciół Dzieci Osób Niepełnosprawnych. To są osoby, które mają trudniej w życiu. Nie zawsze wszystko to, co byśmy chcieli, jak komunikujemy ich, wszystko rozumieją, a zarazem to są ludzie, którzy jeżeli się pewnych rzeczy nauczą, są w stanie zrobić wszystko, potrafią pracować, potrafią myśleć, potrafią komunikować to, co by chcieli robić, to, co czują, i to są osoby również empatyczne. Oprócz tego, że czasami mają jeszcze inne schorzenia, bo w tym może być i autyzm, w tym może być porażenie mózgowe, może być wiele różnych rzeczy, ale również takie, które na pierwszy rzut oka nie, nie zauważamy. To są osoby z zespołem Downa między innymi i dlatego o tym mówię, jak dużo potrafią, jeżeli się od samego początku z nimi pracuje, bo przecież u nas w stowarzyszeniu osoby te pracują, są dobrymi pracownikami. Jeżeli ktoś dostaje taką pracę, dzięki której może się samorealizować, to to jest najlepsze, co może być. To każdy z nas. Dobrze jest, jeżeli możemy wykonywać pracę, która nam sprawia przyjemność, której widzimy efekty. A jedną z najprzyjemniejszych rzeczy to jest usłyszeć od swojego pracownika tekst: byłem w Egipcie, w Grecji za swoje, pani prezes, za swoje. Czy może być coś fantastyczniejszego? To jest to, o czym powinniśmy pamiętać, tak jak powinniśmy pamiętać o tym, że każdy człowiek potrzebuje czuć się godnym. I to jest taki moment, w którym musimy się zastanowić, na ile drugiego człowieka traktujemy z godnością. Mam czasami wrażenie, że w tej chwili zupełnie zapominamy o godności drugiego człowieka, o tym, że każdy jest tak dużo złości, nienawiści, zazdrości, wyjścia na zewnątrz z, tą, z tym hejtem, który gdzieś widzę, słyszę, że jest, że zapominamy o tym, że za chwileczkę ktoś nas może potraktować bez godności. A to jest rzecz bardzo ważna, na to patrzą się dzieci, jak my traktujemy dzisiaj każdego drugiego człowieka. Bo proszę zauważyć, że osoba z niepełnosprawnością intelektualną To w pewnym momencie jest osoba starsza z Alzheimerem, z otępieniem starczym. Funkcjonuje jak osoba z niepełnosprawnością intelektualną, bo tak też jest. Czy mój ojciec, moja mama, która właśnie tak zachorowała, czy ona nie wymaga, nie ma prawa oczekiwać od nas traktowania z godnością? Małe dziecko potrzebuje godności, każde dziecko, każdy człowiek potrzebuje tej godności. A przez lata zapominaliśmy o osobach z niepełnosprawnością i myślę, że to jest bardzo dobry moment, żeby przypomnieć sobie, żeby zobaczyć, że ten drugi człowiek, który inaczej funkcjonuje niż myślimy, czasami inaczej też myśli niż ja, to jest człowiek, który wymaga szacunku. Właśnie to jest kwestia tej godności.
Jak z roku na rok wygląda liczba osób niepełnosprawnych, niepełnosprawnych intelektualnie na terenie powiatu milickiego? Czy widzicie, że liczba takich osób jest stała, może się zwiększa?
Przede wszystkim to nie tylko w powiecie milickim, ponieważ do nas jednak na diagnostykę docierają ludzie z całej Polski w tej chwili. Jest bardzo dużo osób, przede wszystkim z autyzmem. I nie tylko z autyzmem tych, którzy ze spektrum autyzmu, tych, którzy funkcjonują bardzo wysoko, bo ja znam ludzi ze spektrum autyzmu, którzy są pracownikami naukowymi. Faktem jest, że bardziej związany, i tych jest więcej, z przedmiotami ścisłymi, matematyka, informatyka, ale znam też osoby z autyzmem, które faktycznie bardzo nisko funkcjonują, poziom ich intelektualny jest bardzo niski i właściwie tych osób przybywa najwięcej. Ostatnio żeśmy się zastanawiali, jak to się dzieje, że kiedyś były inne proporcje i chyba niestety kwestia genetyki, że przy badaniach prenatalnych rzeczy genetyczne, błędy genetyczne, wady genetyczne są wykrywalne. Różnie ludzie podejmują decyzje, na przykład ktoś się decyduje na to, żeby w łonie mamy operować rozszczep kręgosłupa. Wiele rzeczy jest takich, które można operować i one dzięki temu rodzą się zupełnie sprawne przy niewielkiej ilości zaangażowania w rehabilitację, w terapię, potem funkcjonują super. Natomiast autyzm niestety nie jest genetyką, nie jest rozpoznawalny w łonie mamy, tylko dopiero dużo później. I to jest jedna rzecz, która powoduje, że proporcjonalnie jest ich dużo więcej niż innych i to nie tylko w Polsce, ale na całym świecie. Anglicy mówią, że jest to bardzo duży wpływ chemii, ale jak jest naprawdę, to jeszcze długo będą trwały badania, zanim jednoznacznie określimy, dlaczego tak się dzieje, ale fakt jest faktem. Jest coraz więcej dzieci właśnie z autyzmem, chociaż jest dużo też z chorobami rzadkimi. Te dzieciaki też staramy się im pomóc, ale zaznaczam, to nie są tylko dzieci z powiatu Milickiego, ponieważ do nas jednak dojeżdża sporo dzieci z różnych powiatów.
piątego maja to wyjątkowy dzień nie tylko w Miliczu, ale my będziemy mówić o tym, co w Miliczu. Przed nami dwa wydarzenia. Zacznijmy zatem od tego przedpołudniowego. Będzie to happening Kroki do Godności. Co to za wydarzenie, które tak naprawdę po raz kolejny będziecie organizować?
Przemysław Walniczek, koordynator Światowego Dnia Godności Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną w Miliczu. Milickie Stowarzyszenie Przyjaciół Dzieci i Osób Niepełnosprawnych zaprasza całą swoją społeczność do wyjścia ze swoich czterech ścian, do wyjścia z bram, po to, aby pokazać, jak są też ważni w społeczeństwie lokalnym. Zaprasza do wspólnego świętowania, do, do refleksji, zaprasza do wyrażenia solidarności z osobami, których głos wciąż zbyt często nie jest tak bardzo słyszany. Tak, będziemy wychodzić z siedziby naszej organizacji, z, rozpoczniemy od porannego happeningu i pochodu Kroki do Godności. To też nazwa w zasadzie projektu, która otrzymała dość sporą, wysoką liczbę punktów w Urzędzie Marszałkowskim i w gminie Milicz, która w tym momencie pozwoliła na to, abyśmy mogli zorganizować ten szczególny dzień dla wszystkich mieszkańców. Rozpoczniemy od porannego happeningu i pochodu Kroki do Godności, który przejdzie ulicami Milicza. To symboliczny marsz, działanie, które od dwa tysiące szesnastego roku pokazuje, jak jesteśmy też ważni w społeczności Milicza. Myślę, że każdy krok będzie oznaczał wsparcie, obecność, szacunek wobec osób z niepełnosprawnością. Na trasie zaplanowaliśmy kolorowe przystanki, rozdawanie baloników, uśmiech przekazywany przez dzieci dla wszystkich mieszkańców Milicza. Finałem będzie artystyczny happening na milickim rynku. Będą także występy, warsztaty, stoiska z rękodziełem, warsztatów terapii zajęciowej, wspólne bycie razem i novum, które będzie chciało pokazać, co to znaczy mieć bariery, kim jest osoba niepełnosprawna. Nasz dział rehabilitacji przygotuje coś, co będzie takim ewenementem w skali tego wydarzenia. Osoba, która jest w dniu dzisiejszym zdrowa, która w dniu dzisiejszym ma wszystkie kończyny zdrowe, będzie mogła na przykład zobaczyć, jak chodzi się o kulach, jak chodzi się o wózku. Można byłoby zobaczyć osobę, która jest niewidoma, niesłysząca. Będziemy wyposażeni w takie przedmioty, które będą pokazywały, jak osoba niepełnosprawna widzi świat. I to ma też unaocznić naszym mieszkańcom, czym tak naprawdę się zajmujemy, kim jesteśmy i co robimy i dla kogo robimy. Wieczorem będziemy mieli okazję no, o godzinie osiemnastej zaprosić Państwa do kościoła pod wezwaniem świętego Andrzeja Boboli w Miliczu na uroczystą mszę świętą w intencji wszystkich osób zaangażowanych w życie osób z niepełnosprawnością. Ta intencja przyświeca nam co roku. Każde wydarzenie organizowane we współpracy z księdzem proboszczem Zbigniewem Słobodeckim pokazuje, że zaczynamy od ducha, a następnie przechodzimy do ciała, czyli Koncert o godzinie dziewiętnastej, poruszający koncert zespołu Raz, Dwa, Trzy zatytułowany Dla Godności. W czasie całego wydarzenia prowadzona będzie też zbiórka na renowację windy w naszym ośrodku przy ulicy Osadniczej jeden C, aby osoby z czterokończynowym porażeniem mózgowym mogły bezpiecznie, samodzielnie poruszać się w przestrzeni, która jest ich drugim domem. Czyli mówimy tutaj o warsztacie terapii zajęciowej oraz środowiskowym domu samopomocy.
Na koniec, jakby Pani zachęciła, aby piątego maja przyjechać do Milicza i wziąć udział w jednym lub obu wydarzeniach, które organizujecie.
Jeżeli idzie o happening, to zapraszam, żeby być razem z nami wszystkimi. Tym bardziej, że bardzo dużo uczniów szkół masowych będzie. I to uważam, że to jest wielki sukces nauczycieli, dyrektorów szkół, że pokazują, że należy z godnością traktować drugiego człowieka. Będzie tam dużo niespodzianek, jak to zwykle przygotowują nasi pracownicy. Myślę, że to będzie niespodzianka, natomiast przyjazd tutaj, bycie razem z nami, jeżeli ktoś przyjedzie z zewnątrz, nie tylko z Milicza, ale z Wrocławia lub jeszcze dalej, to będzie pokazanie, że stanowimy jedność, że problem osób z niepełnosprawnością, niepełnosprawnością intelektualną jest dla nas ważny, że szanujemy ich, że chcemy, żeby mieli tak samo, mogli godnie żyć jak każdy inny człowiek. I myślę, że to będzie taka frajda. No, a jeżeli idzie o koncert, długo żeśmy się zastanawiali, czy kiedykolwiek uda nam się dogadać z zespołem Raz, Dwa, Trzy, żeby faktycznie wystąpili. Wiem, że trochę osób przyjeżdża z myślą o koncercie. Myślę, że warto posłuchać. Ja lubię akurat ich piosenki, ale jest jeszcze jedna rzecz. Ten koncert charytatywny to jest szansa dla osób, które pracują w Środowiskowym Domu Samopomocy i w warsztatach terapii zajęciowej, żeby windę zrobić nową, dlatego że po dwudziestu czterech latach została zalana winda i niestety nie ma windy w tym budynku. Nie mamy też środków na tą windę, bo to nie jest tanie. Przede wszystkim liczymy na hojność tych, którzy będą na tym koncercie, że uda nam się uzbierać, że nasi pracownicy nie będą musieli z takim trudem, mówiąc nieładnie, transportować osoby z niepełnosprawnością, mówimy tutaj akurat o niepełnosprawności ruchowej, transportować na, na pierwsze piętro. Niestety ze względu na to, jak mocno są to osoby niepełnosprawne fizycznie, tam żaden schodołaz nie wchodził w rachubę, sprawdziliśmy wszystkie. To jest jedyne w tej chwili rozwiązanie, zebrać pieniądze i liczę na tą hojność, liczę na to, że ci, którzy doceniają to, co robimy, że będą mieli tą satysfakcję, że każda złotówka, która pójdzie na tą windę, że to będzie też ich dzieło, żeby z jednej strony pracownikom było łatwiej, żeby mogli Wykonywać swoją pracę tak, jak powinni, a uczestnicy, żeby w godnych warunkach mogli zbierać terapię, mogli się cieszyć, mogli być wśród nas nie w zatłoczonym miejscu.